Dzisiaj przyjechało parę demek do kolekcji. <clears throat> Z góry przepraszam za mój głos. Parę pudełek się rozwaliło po drodze. Tak jak na przykład to już się zupełnie rozwaliło. W każdym bądź razie Eurodemo numer 48. No widzicie. Na którym jest 8 grywalnych gier. <laughs> Dobra. Następne to jest Eurodemo 49. <clears throat> Gdzie jest 9 grywalnych dem. Kolejne Eurodemo 41. <clears throat> Gdzie jest 8 grywalnych demek, takich jak tu widzicie. Następnie Eurodemo 43. Eurodemo. Demo z magazynu PlayStation brytyjskiej wersji. No, a gierki są następujące. Jest tego trochę, w tym wypadku 8. <clears throat> Tutaj mamy demo 44 z grą Driver oraz pozostałymi w sumie 7 grywalnymi demkami. No i ostatnie, oczywiście jak zwykle z rozwalonym pudełkiem, <clears throat> jest demo numer 45, gdzie jest 8 grywalnych demek, a za główne demo robię Ridge Racer 4. To by było na tyle. <clears throat>